Witajcie w filmie pokazującym połączenie nadajnika U S B R F z silnikiem Forest Shuttle. Podłącz nadajnik U S B R F do gniazdka sieciowego w pobliżu silnika Shuttle. Użyj szpilki, aby wcisnąć przycisk konfiguracyjny. Przyciśnij trzy razy, następnie potwierdź żądane ustawienie, naciskając przycisk przez pięć sekund. Zielona dioda L E D zacznie migać. Odłącz nadajnik od sieci. Gdy zgaśnie dioda L E D na silniku, nadajnik U S B R F będzie sparowany. Urządzenie działa w następujący sposób. Kiedy podłączasz nadajnik U S B R F do sieci, karnisz się zamyka. Po odłączeniu urządzenia od sieci, karnisz się otwiera. W ten sposób możesz sterować napędem Shuttle poprzez nadajnik U S B R F, stosując na przykład inteligentne wtyczki czy gniazdka z timerem. W łatwy sposób można także podłączyć nadajnik pod najpopularniejsze systemy inteligentnego domu. Działanie nadajnika U S B R F z inteligentną wtyczką. Upewnij się, że inteligentna wtyczka jest podpięta do sieci. Podłącz nadajnik U S B R F i dodaj napęd Shuttle do aplikacji kompatybilnej z urządzeniem, na przykład Apple HomeKit, Google Assistant, Amazon Alexa. Możesz sterować karniszami poprzez te aplikacje. Kopiowanie kanałów z pilota. Urządzenie może skopiować wcześniej zaprogramowane kanały z pilota Forest Diamond. Przydatne, gdy silnik jest zamontowany na dużych wysokościach. Wciśnij przycisk konfiguracyjny jeden raz na nadajniku U S B R F. Dioda L E D zaświeci się na czerwono. Potwierdź, wciskając przycisk na cztery sekundy. W ciągu dziesięciu sekund przyciśnij przycisk Open na pilocie lub włączniku ściennym. Dioda L E D zmieni kolor na biały i po chwili zgaśnie. Nadajnik U S B R F może teraz sterować silnikiem Forest Shuttle.